Jak długo? Kilka minut.
Około 10 minut.
5 minut i koniec.
I co zostaje z twojej pastylki?
Jest coś lepszego.
Airwaves, guma do żucia firmy Wrigley, pomaga swobodnie oddychać, smakuje wspaniale i z każdą chwilą uwalnia szybko działające eteryczne związki mentolowo-eukaliptusowe, które pomagają udrożnić drogi oddechowe. Żujesz i czujesz jej działanie przez długi czas. Airwaves, bezcukrowa guma firmy Wrigley. Żuj i oddychaj swobodnie.
Spokojnie, to tylko zmiana teczki.
Bosman.
Dzień dobry, my z miasta.
Witamy.
Panie, to są kaczki.
To jest mój traktor.
Po prostu pięknie. Zobacz.
Czym chata bogata?
Bardzo dobre.
Świetnie, panie, to twoje.
Doskonale. Dzieci, spokój.
O, pyszne.
Ja jak zwykle po wieśmaki. Dla miastowych.
Świeże wiejskie warzywa, ser, nowy sos i dwa hamburgery. Wieśmak podbija miasto.
Oto pasta do zębów najczęściej używana przez dentystów. Colgate Total. Pasta, którą dentyści najczęściej polecają swoim pacjentom. Colgate Total. 12-godzinna ochrona antybakteryjna.
Nowe żele pod prysznic Palmolive z nawilżającymi hydrokapsułkami i wyciągami z kwiatów morskich. Poczuj, jak piękna i gładka staje się twoja skóra.
Nowe żele pod prysznic Palmolive. Moja skóra to czuje.
Gdy tylko zamkniesz oczy, nadciąga koszmar. Na jawie, tuż obok, prawdziwy strach wyciąga lodowate palce. Śmierć nie przychodzi w snach. Śmierć przechodzi tuż obok.
We śnie widziałam tę noc, kiedy ją zabito.
Znakomita Cindy Williams w filmie Prorocze sny. W sobotę o 20:25.
¿Quién es el padre?
Alfredo García.
Życie za życie. Płatni mordercy wyruszają w pościg. Każde oszustwo jest dobre, by zdobyć pieniądze. Zemsta potrafi sięgać nawet poza grób.
Wstrząsający film sensacyjny Sama Peckinpaha. Przynieście mi głowę Alfreda Garcii. W sobotę o 22:10.
Trzymaj się mikrofonów. Operator z ciebie do kitu.
To, czego nie można wyrazić obrazem, można opisać dźwiękiem. Zapach miasta, kolor, ludzie tworzą jeden wielki utwór, symfonię o najpiękniejszym miejscu na ziemi. Film Wima Wendersa.
Do widzenia, do jutra.
Lisbon Story. W niedzielę o 23:20.